To może zacznijmy od tego, że jesteśmy szczepem czwarty duży harcerskich gromad zuchowych z Kobyłki, działającymi w hufcu Z H P Wołomin. I jesteśmy, przyjechało nas dwadzieścia osób, szesnastu harcerzy i harcerek i czterech instruktorów, czyli osoby pełnoletnie. Dzisiaj rano byliśmy na Olimpie, na miasteczku sportowym.
Chodziliśmy. Tak, było bardzo fajnie, muszę powiedzieć.
Tak.
Tak, było fajnie, graliśmy w duże piłkarzyki, toczyli się w kulkach, strzelali z łuku, biegali na czas, były wiatrówki, chodzili na szczudłach.
Wiatrówki.
Akurat w wiatrówkach nie byliśmy.
Chyba tylko małe dziewczyny próbowały chodzić na szczudłach.
Ja
Ja
Ale Ala dawała radę
próbowałem, ja, ja
próbowałem, ale spadłem od razu.
dobrze, dobrze.
próbowałem, ale lepiej mi szło na jednym niż na dwóch.
Tak, starsi chłopcy się wywalali,
Nie przewróciłem się, tylko spadłem.
ale za to dobrze w piłkę grali, prawda?
O, w piłkę było bardzo
Tak, tak, Piłka była
A, no jeszcze
fajnie.
fajna.
zawody sumo rzecz jasna byli, były.
A ja z nim wygrałem.
No.
I grali do trzech wygranych.
Ale prawie wygrałem.
Tak, a po południu byliśmy na, na, na trasie.
No chyba wygraliśmy trzy jeden.
I mieliśmy trzydzieści zadań do wykonania. Musieliśmy zwiedzić całą Starówkę i okolice, i nowy rynek.
I obiad.
I w międzyczasie był, e, był obiad, tak, w warunkach polowych.
W, Bigos. W parku Fontan.
W parku Fontan jedliśmy bigos z bułkami. Nie, ogólnie pierwszy raz jesteśmy na jakimś takim dużym zlocie. E, na zlocie ogólnie mi się podoba.
Widać? Fajnie.
Każdemu może zapytajmy, komu się nie podoba, będzie krócej.
Nam się podoba. Tak. Więc wszystkim się podoba, bo jest to coś na pewno innego niż obóz, czy nasze takie zwykłe biwaki, kiedy spotykamy się w hufcu, bo jest tam sam powiedzmy dwieście osób, a nie prawie trzy tysiące. Jest to przedsięwzięcie na, na dość dużą skalę.
Myślę, że ponad. Siłę jeszcze śpiewać szatni.
Tak, i razem z nami na zlocie jest jeszcze e, szczep Zatorze, reprezentacja ze szczepu Zatorze.
Człowiek głodny, człowiek zły.
I ogólnie około pięćdziesiąt osób e, reprezentuje hufiec Z H P Wołomin na zlocie Chorągwi Stołecznej w tym roku i mam nadzieję, że jak następny za ileś lat będzie też zlot, to też się wybierzemy i może nas będzie troszeczkę więcej.
Jest. Toro.